Turcja zaatakuje Rosję. Trzecia wojna światowa, szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Dzisiaj przedstawiam przerażającą wizję przepowiedni jasnowidza z Człuchowa, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wstrząsającą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącą wybuchu trzeciej wojny światowej. Można powiedzieć taki praktycznie scenariusz wojenny. Jasnowidz powiedział o tym, że w momencie, kiedy Rosja zaatakuje Ukrainę, to wtedy z pomocą, nawet nie Ukrainie, ale Turcja dokona odwetu na stronę rosyjską. Wtedy Turcja zaatakuje tutaj Rosję. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Zresztą jasnowidz Jackowski mówi dalej, tak, to co nas może po prostu spotkać, jak ten konflikt będzie wyglądał, co może się praktycznie tutaj wydarzyć na świecie. Według jasnowidza Jackowskiego nastąpi cios ze strony właśnie Turcji, cios wymierzony, jeśli chodzi o Rosję, że Rosja poniesie pewną porażkę na arenie międzynarodowej, że praktycznie Rosja może zostać zaatakowana od strony północnej i południowej, a jednym z tych kierunków będzie właśnie tutaj kierunek ze strony Turcji. Wiemy o tym, że Turcja jest tutaj NATO, stanowi tak naprawdę trzecią siłę, jeśli chodzi o wielkość militarną, jeśli chodzi o sprzęt wojskowy, liczbę żołnierzy w NATO. No i to też jest ciekawa sprawa, bo dotychczas raczej Turcja nie wypowiada się głośno publicznie na temat kwestii Ukrainy. Być może inne państwa będące w NATO zobligowałyby praktycznie Turcję, żeby po prostu tutaj rozpoczął się atak, jeśli chodzi o Rosję, tak? Tylko pamiętajmy, że Ukraina nie jest w NATO, więc to wszystko też jest praktycznie skomplikowane. Druga sprawa też jest taka, że tutaj jasnowidz Jackowski mówi o swego rodzaju zdradzie, że Turcja by zdradziła Rosję. Ja muszę powiedzieć, że Turcja raczej ma dobre relacje, jeśli chodzi o Rosję, jeśli chodzi o tutaj sprzęt wojskowy, który po prostu sprzedają sobie nawzajem i tak dalej. Te relacje są raczej poprawne, chociaż muszę powiedzieć, że parę lat temu była taka sytuacja, że myśliwce rosyjskie naruszyły granicę turecką i chyba tam po prostu dwóch pilotów się tak ewakuowało z tych myśliwców, chyba jeden zginął, drugi został przechwycony. No to tam Erdogan bardzo mocno się wypowiadał, tak groźnie, mówi, jeszcze raz to się zdarzy, to powiemy wojnę tutaj Rosji. Tylko z drugiej strony jako przywódca, no musi pogrozić, tak? No to jest taka sama sytuacja, jak macie, nie wiem, domek jednorodzinny, dom jednorodzinny i ktoś narusza waszą po prostu tutaj teren, raz po prostu możecie go pogonić, drugi raz pogonicie go, tak? Natomiast za trzecim razem, no to grozicie mu, jeszcze raz to się powtórzy, to wezwę policję, tak? Czy jakieś służby. No więc tutaj jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że w momencie, kiedy praktycznie tutaj Rosja zaatakuje Ukrainę, dojdzie do ogromnej wrzawy na świecie, jeśli chodzi o media. Wszystkie media praktycznie będą o tym trąbić, będzie po prostu o tym głośno w mediach.
że bardzo szybko dojdzie do działań wojennych, do działań zbrojnych. Zresztą ostatnio wypowiadał się Boris Johnson, a więc premier Wielkiej Brytanii, który mówił o tym, że czeka nas największy konflikt tak od II wojny światowej, od 1945 roku. No więc Boris Johnson raczej tutaj nie rzucał tych słów na wiatr. Rzeczywiście to może być konflikt po prostu globalny, a kwestia Ukrainy może być tylko pretekstem, tak w ten konflikt mogą być zaangażowane kolejne państwa. To też jest ciekawe to, co właśnie mówi Jasnowidz Jackowski, bo na przykład Ukraina uzyskuje poparcie, gesty solidarności ze strony różnych krajów. Nie wiem, jak tam Turcja, ale Turcja nie mówiła o tym, że wyśle na przykład sprzęt wojskowy czy po prostu żołnierzy na teren Ukrainy. No tutaj miałby być zupełnie inna sytuacja, że Turcja by odpowiedziała atakiem na Rosję w momencie, kiedy Rosja by zaatakowała Ukrainę. Bo na przykład inne państwa wolą być wstrzemięźliwe, nie wysyłać swoich żołnierzy, tylko wysyłać praktycznie sprzęt wojskowy. Tak, mamy tutaj na przykład sojusz, o którym wielokrotnie mówiłem, brytyjsko-polsko-ukraiński. Polacy deklarują, że wyślą polskich żołnierzy na teren Ukrainy. Wielka Brytania deklaruje, że wyśle sprzęt wojskowy, ale bez żołnierzy. Zresztą jak tutaj zaczęło się robić niebezpiecznie, to wycofano kilkaset żołnierzy brytyjskich i amerykańskich, którzy zajmowali się przeszkoleniem żołnierzy ukraińskich, jeśli chodzi o ten sprzęt wojskowy, tak, no bo jedna sprawa to mieć czołgi, mieć po prostu wyrzutnie i tak dalej, druga sprawa, no to przecież ten sprzęt dzisiaj jest skomplikowany tak technologicznie, to nie jest jakiś sprzęt prymitywny z lat 60. czy 70., tylko to jest po prostu sprzęt naszpikowany elektroniką, tak, naszpikowany komputerami. No więc tutaj właśnie Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że cała sytuacja zaogni się w kwietniu. W kwietniu zaogni się cała sytuacja na świecie, wtedy po prostu to zaogni się sytuacja militarna. I tutaj właśnie na temat tej odpowiedzi ze strony tutaj Turcji, właśnie ze strony właśnie Turcji. I tutaj też mówi o tym Jasnowidz Jackowski, że jak na razie Rosja oskarżana jest jako napastnik, a tak naprawdę tylko gromadzi wojsko przy granicy z Ukrainą. Jeszcze nie rozpoczęła działania jako napastnik, a cały świat już trąbi praktycznie, że oni są napastnikiem. Tutaj się zgodzę i tak, i nie ze słowami Jasnowidza Jackowskiego. Może nie jest takim napastnikiem w 100% z tego słowa znaczenia, natomiast niewątpliwie, no przecież mają miejsce regularne działania militarne na wschodzie tutaj Ukrainy, chociażby jeśli chodzi o Donbas. Zresztą Rosja robi to bardzo w sposób taki sprytny i przemyślany, a mianowicie albo po prostu takie ataki typu na przykład jakiś atak ostrzał raz na kilka godzin, nie atak, który miałby miejsce z trzech praktycznie jakby stron, czyli z powietrza, z lądu, z wody, tylko takie po prostu chwilowe, tak, ta praktycznie taka chwilowa. Ostrzelają jakiś punkt, kilka godzin spokoju albo kilkanaście godzin spokoju i koniec, tak?
I to jest straszne tak naprawdę, to jest takie, no, rozrywa praktycznie to tutaj kwestię bezpieczeństwa, bo z jednej strony nie można w takim miejscu żyć i funkcjonować, z drugiej strony no nie jest to taka wojna regularna, żeby cały czas strzelali do siebie i tak dalej, bo gdyby może taka była wojna regularna, wiadomo, ona jest przerażająca, straszne są jej skutki i tak dalej, ale ona może by się po prostu wtedy szybciej skończyła. No właśnie, i teraz tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że praktycznie w momencie, kiedy Rosja zaatakuje Ukrainę, to w Polsce będzie trzeba robić zapasy, bo często pojawia się pytanie, jeśli chodzi o Jasnowidza Jackowskiego, czy pytania dotyczące właśnie moich widzów, którzy, no to są też ci sami widzowie, tak, ale którzy piszą pod filmami, bo ja mówiłem też na ten temat, żeby robić zapasy, tak samo jak tutaj Jasnowidz Jackowski mówił też o tym, no zresztą takie zapasy zawsze warto zrobić, to nic się nie stanie, zwłaszcza w kontekście tego, co teraz się dzieje na świecie. No bez przesady też nie takie zapasy, że nagle na 5 czy 10 lat zapasy żywności. Natomiast pojawiają się często pytanie, kiedy robić tak naprawdę te zapasy, kiedy jest odpowiedni moment. No więc Jasnowidz Jackowski mówi, że takim ostatnim momentem kluczowym będzie moment, kiedy praktycznie kiedy Rosja zaatakuje Ukrainę. Wtedy należałoby robić te zapasy. Według Jasnowidza Jackowskiego Polska zostanie ograna na arenie międzynarodowej. Polska może się rozpaść, a nawet zmniejszyć, jeśli chodzi o praktycznie powierzchnię terytorialną. No to, co po prostu przedstawiają na moim kanale, a więc czwarty rozbiór Polski, podział Polski na trzy części, to co mówił Jasnowidz Jackowski. Oczywiście czwarty rozbiór niedosłowny, także tutaj muszą być po prostu, nie wiem, Niemcy zagarną część ziemi, Rosja zagarnie część ziemi, część po prostu, nie wiem, inne państwo, ale w zupełnie innym charakterze po prostu ten podział Polski, ten praktycznie tutaj ten rozbiór Polski. I Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że no Rosja i Chiny już prowadzą praktycznie wojnę ekonomiczną, jeśli chodzi o Europę, jeśli chodzi o Zachód. Tutaj tak, Chiny to jest kryzys surowcowy, czy kryzys po prostu jeśli chodzi o towary, natomiast Rosja to jest kryzys surowcowy, a więc jeśli chodzi o gaz, tak? A więc przerażająca wizja przepowiednia Jasnowidza Jackowskiego. I co do zasady, według Jasnowidza Rosja nie zaatakuje Ukrainy, aczkolwiek nie ma tutaj stuprocentowej gwarancji, bo komuś mogą puścić nerwy, tak to definiuje Jasnowidz Jackowski. I kolejna sprawa też jest taka, że według Jasnowidza może być sytuacja w Ukrainie, wewnątrz mogą być pewne niepokoje i Rosja wykorzysta to jako pretekst tak naprawdę do ataku na teren Ukrainy, tak, że oni sobie nie potrafią poradzić z niepokojami. Oczywiście to będzie farsa i wyssany z palca argument, tak samo jak to miało miejsce w przypadku Kazachstanu, tak, że po prostu tam były podwyżki gazu, ludzie wyszli na ulicę, od razu wysłali wojsko rosyjskie po to, żeby pomóc praktycznie wojska kazachskie, tak, tutaj służby kazachskie w stabilizacji sytuacji. A przecież jeszcze taka nie była straszna sytuacja, żeby tutaj Kazachstan prosił o pomoc siły zewnętrzne, no ale to już jest jakby inna sprawa.
Natomiast tutaj jasnowidz właśnie mówi w ten sposób, że niektóre kraje w Europie tak naprawdę zależy im na tym, żeby doszło do wybuchu wojny, żeby Rosja zaatakowała Ukrainę, natomiast niektóre państwa w Europie im nie zależy na tej wojnie. To dosyć ciekawa sprawa, bo raczej większości państw powinno nie zależeć na tym, żeby doszło do wybuchu wojny, bo skutki tego będą wszyscy odczuwać w Europie. Czyli niektóre państwa knują albo na przykład praktycznie mają tutaj dwie twarze, jedno oblicze mówią tak, tak, my nie chcemy wojny, to jest straszne, Putin musi się cofać, a tak naprawdę po cichu chcą, żeby doszło do wybuchu tej wojny, no bo wiadomo, wojna zawsze rozrusza gospodarki, to jest sprzęt wojskowy, to jest po prostu praca, to są wydatki, jeśli chodzi o budżet państwa, ten budżet nie musi być taki sztywny i tak dalej. No więc no przerażająca sprawa. Ja jestem ciekaw, o których praktycznie tutaj państwach mówił Jasnowidz Jackowski, który miał na przykład na myśli, że którym państwem byłoby na rękę właśnie, żeby do tej wojny doszło. No ja muszę powiedzieć, że no skutki będą przerażające, tak, no. Moim zdaniem w ogóle ta sytuacja jest tego typu, że Europa obawia się praktycznie tej wojny, obawia się praktycznie tego, że nie wiedzą, jak się ta wojna może skończyć, jak ten konflikt może się skończyć, tak? Może tutaj być po prostu to konflikt totalny z użyciem bomby atomowej i tak dalej. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się.